Witam serdecznie wszystkich słuchaczy w niedzielę 16 marca 2025 roku. Krótkie nagranie, <clears throat> które będzie zatytułowane, jak już zresztą zauważyliście, Katolik zaorał katolika. I żeby tutaj już tego wstępu nie przedłużać, przechodzimy do meritum sprawy, czyli do <clears throat> pewnych komentarzy, które się pojawiły tu pod dzisiejszym nagraniem Alberta, prawda, Zalewskiego z kanału Protestantyzm to Ignorancja i zobaczymy, jak <laughs> katolicy sami się zdradzają, że tkwią w bałwochwalczych naukach KRK. Więc przechodzimy tutaj do dzisiejszego <clears throat> nagrania Alberta zatytułowanego tutaj Kontrapastor Lewandowski. I przechodzimy do komentarzy, gdzie komentatorka Agnieszka tutaj, Agnes Pezlos, zadała pytanie. No, daję. Panie Albercie, chrzest jest udzielany wyłącznie w imię Jezusa, a nie trójosobowego Boga. Tak, tak, wiem, Mateusza 28:19 stosujecie jako podpórkę waszej doktryny. No i tutaj <clears throat> jeden z asów, prawda, Alberta pisze. Chrzest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego jest nakazem Pana Jezusa, a nie podpórką doktryny. Ja się tu zatrzymam. W takim razie mundriasie Bartek Z. Z jakiego nakazu w takim razie <clears throat> wasz pierwszy papież Rzymu, apostoł Piotr, który jest opisany w dziejach apostolskich, <clears throat> który udzielał chrztu w imię Jezusa Chrystusa z Nazaretu. Z czyjego nakazu takiego chrztu udzielał? Tu się na chwilę zatrzymam, bo już jest pierwsza wasza manipulacja, że chrzest w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego jest nakazem Pana Jezusa, a nie podpórką doktryny. Tak samo jak bierzcie i jedźcie, to jest ciało moje, jest nakazem Pana Jezusa. Jak można z tobą rozmawiać poważnie na tematy, jakie są w Piśmie Świętym, skoro ty negujesz to, co w nim pisze?
No i wkracza następny mądry, Maciej Zieliński. Cała kwintesencja protestantyzmu. Tak, tak, wiem, Mateusza 28:19. Biblia sobie, a ty sobie. Co tam Biblia? Przecież ty wiesz lepiej, co Jezus miał na myśli. Mało wiesz lepiej od samego Jezusa, kim On jest. No i tu dalej Maciej Zieliński pisze. <clears throat> To całe pismo jest natchnione, czy tylko te fragmenty, które ci odpowiadają? Czy tylko te, które ty uznasz za natchnione? No i tutaj to pominiemy. No i ja teraz zadaję pytanie. Czyli według was apostoł Piotr w Dziejach Apostolskich udzielał fałszywego chrztu? No i wkracza Bartek ze swoim mądrym komentarzem. No i coś tam znowu ze ściany wyczytał. <clears throat> No więc ja piszę do Bartka. Odpowiedz na moje pytanie, kłamliwy psie. Oczywiście odpowiedzi będzie brak. Brak odpowiedzi będzie brakować. Ale przepraszam, bo to jest mała pomyłka, to nie o te komentarze mi chodziło. Mi chodziło o komentarze. A, tutaj właśnie. Katolik Clayman pisze tak. Najmniejsze i najgłośniejsze burki najwięcej szczekają w komentarzach. Widać to po ich ilości. Kto jest małym, głośnym, ujadającym kundlem. Dużo szczekania, zero merytorycznych argumentów. Tylko wystający długi nos. Okej, <clears throat> więc ja piszę. 3 godziny temu. Proszę o merytoryczną odpowiedź na moje pytanie, które brzmi tak. Proszę w sposób biblijny wykazać, że apostoł Piotr budował ołtarze, na których składał ofiarę Bogu z jego syna. Czekam. 3 godziny temu. Zaraz mi odpisał <clears throat> mądry Clayman. <clears throat> Wynika to z nauki Jezusa, którą już wiele razy podawałem. Poza tym istnieje coś takiego jak archeologia biblijna, której ty unikasz. To za brednia. I to ma być merytoryczna odpowiedź na moje postawione pytanie, ty kłamliwy kundlu, bo taka jest prawda. A więc co tu mi Clayman odpisuje? Nigdzie w Biblii nie jest napisane bezpośrednio, no tak, bo wy katolicy potraficie czytać między wierszami to, czego nie ma. To, czego nie ma w Biblii, a jest w waszej tradycji, no rzekomo wyczytujecie między wierszami.
Nigdzie w Biblii nie jest napisane bezpośrednio, że Piotr budował ołtarze z prostego powodu. Biblia jest chrystocentryczna, a nie piotrocentryczna. Dlatego skupia się na naukach Chrystusa i wskazywania Jego osoby przez innych apostołów. W związku z tym, że jest chrystocentryczna, powinieneś skupić się na tym, co naucza Chrystus, prawda? A Chrystus naucza, Mateusza 5:23. Jeśli więc przyniesiesz swój dar na ołtarz i tam przypomnisz sobie, że twój brat ma coś przeciwko tobie. No właśnie, twój brat, a nie ksiądz. <laughs> Twój brat ma coś przeciwko tobie. Zostaw swój dar tam przed ołtarzem i idź najpierw pojednaj się ze swoim bratem, a potem przyjdź i co? Wyspowiadaj się u księdza? Tak tu pisze? E? A potem przyjdź i ofiaruj swój dar. Czy ta nauka Jezusa jest nieaktualna? Czy już nie ma ołtarzy? Są w Kościele katolickim. No tak, tylko tam są. W tym bałwochwalczym kościele. Więc to, że ty unieważniasz tą naukę Chrystusa, nie znaczy, że masz rację. <clears throat> No i co, brednie. No i wkracza katoliczka Jolanta Dawidziuk, którą serdecznie pozdrawiam. Ofiara składana jest Bogu, nie zgromadzeniu. Taka jest różnica między ołtarzem a stołem. No i tutaj Bartek pisze do Jolanty, czyli katolik do katoliczki pisze. A od kiedy to nie ma komunii świętej u bratków? No i Klement co mi tu pisze? Po drugie, nikt nie składa ofiary Bogu z jego syna, tylko wspomina się tą, którą sam syn złożył w sposób bezkrwawy, jak nas nauczył Jezus w wieczerniku. Brednie. Jezus w wieczerniku też złożył bezkrwawą ofiarę w wieczerniku, biorąc chleb i mówiąc: weźcie, jedźcie, to jest ciało moje, które za was będzie wydane, to czyńcie na moją pamiątkę. Prawda? A już o tym, że bierzcie i pijcie, już nie piszesz chyba z tego względu, że parafianie, no niestety, krwi nie piją. <clears throat> Więc Romek, tworzysz jakieś niebiblijne teorie. Komentarz naprawdę niekompletny, bo Jezus oprócz tego, że powiedział bierzcie i jedźcie, powiedział też bierzcie i pijcie. No dobra. Co tam jeszcze Klement do mnie pisze? Tam, gdzie ciało i krew, tam ołtarz z powodu ofiary. Czy krwawa, czy bezkrwawa. Kiedy Melchizedek wyszedł na spotkanie Abrahamowi, miał ze sobą chleb i wino, które były złożone jako ofiara.
A Abraham za błogosławieństwo dał Melchizedekowi dziesięcinę dla Boga ze wszystkiego. No i Jolanta, <clears throat> tutaj katoliczka pisze do katolika. To nie jest katolicka nauka. Przy mszy świętej jest ten sam ofiarnik i ta sama ofiara jak na krzyżu. Jest to sam Chrystus Pan. Katechizm apologetyczny. Msza święta to nie wspomnienie. Dokładnie. I Klement pisze do Jolanty. Nie wspomnienie, tylko pamiątka ofiary, a wspominamy właśnie to, co Jezus poniósł na krzyżu, ofiarę. No więc Jolanta pisze do Klemena. To nie jest katolickie, co piszesz. Pasuje lepiej do stołu niż do ołtarza. <clears throat> No więc tutaj Klemen odpisuje. Na ołtarzu katolickim składa się ofiarę w bezkrwawy sposób. Czy wspomina to, czego nauczał Chrystus podczas ostatniej wieczerzy w wieczerniku? Co robi kapłan podczas konsekracji? No więc ja mu odpisałem. Kapłan składa ofiarę i niczego nie wspomina, kłamliwy kundlu. I co mi... A, i pisze do Jolanty. Brawo, Jolu. Jezus podczas ostatniej wieczerzy siedział wraz z apostołami przy stole, a nie przy ołtarzu. No i komentarzy więcej brak, więc nie chcę przedłużać tego nagrania. Po prostu katolicy sami się zaorali, jeśli tak można powiedzieć w liczbie mnogiej, <laughs> prawda? Ich po prostu te kłamliwe <clears throat> nauki sypią się jak domek z kart. Coraz więcej jest właśnie dowodów. Już niektórzy katolicy dostrzegają, jak jest zmanipulowana katolicka nauka, prawda? Kto mądrzejszy wśród katolików zaczyna dostrzegać te kłamliwe manipulacje z tym stołem, niby ołtarzem i te wszystkie krętactwa, mataczenia, które sobie tworzą teolodzy KRK. Nie będę więcej przedłużał. To, co ostatnio zawsze katolicy właśnie tak brydzili przy tym wieczerniku, że ołtarz już został ustanowiony podczas ostatniej wieczerzy. Jezus żadnego ołtarza i żadnej bezkrwawej ofiary nie ustanowił podczas ostatniej wieczerzy. Bo tak jak właśnie jest to opisane, Jezus wraz z apostołami podczas ostatniej wieczerzy siedział przy stole. I tyle w temacie. Proste jak drut. Dziękuję za Waszą uwagę.